To nie jest zwykły kapuśniak. Ma magiczne składniki. Także jeżeli chcesz się przekonać, co to za magia, oglądaj dalej. Jeżeli ten kapuśniak oczarował Cię równie mocno jak mnie, to zapraszam Cię do subskrypcji kanału, dania łapkę w górę i napisania komentarza. Po jeszcze więcej inspiracji zapraszam Cię na moje konto na Instagram i Facebook. Smacznego, kochani, i do zobaczenia!